Zajmuję się pijarem. Dlaczego? I ja tak zdecydowała. Dlaczego? Nie lubię tańczyć. Nie wierzę. Ci. Powiedz prawdę, to mija nie chcecie w grupie, czy ty tego nie chcesz? Pues, pues, la verdad, nunca me lo Nigdy mnie a noche, o to nie poprosiła. Y y ja puszczam Dude, muzykę i zajmuję się reklamą. To... Kiedyś będę DJ-em. Wolisz puszczanie płytów to tańczenia? Sí. Tak. Sin. Nie kupuję tego. Me me que no estás nie należysz do grupy, bo boisz no bo się stawić czołami. Nie, nie, nie ma nic

Przyszedłem po Selinie. Nie widziałam jej. Kiedyś tu wróci, bo to jej pokój. Wiesz, dlaczego się nie trawię? Nie? Dlaczego? Bo jesteś nie tylko prostakiem, ale i podlizuchem. A ty rozrabiarą. <muchas> Listo? Soto. <muchas>